Jesteśmy na konferencji prasowej Okręgu 63 Prawo i Sprawiedliwość tutaj w Kartuzach. Chcielibyśmy Państwu przekazać bardzo dobre wieści. Bardzo dobre wieści o konwencji dotyczące kolejnych naszych obietnic, które nie są puste. Drodzy Kaszubi, zagłosujcie na rząd Zjednoczonej Prawicy, bo on jest gwarantem tego, co dzisiaj otrzymujemy w Polsce powiatowo-gminnej. Spokojnego życia, życia może nie do końca w dobrobycie, ale życia wyjścia z ubóstwa, a przede wszystkim spokojnego życia. Te obietnice, które na konwencji padły, zapewne nie są pierwsze. Będą kolejne konwencje. Jeśli ktoś by nam powiedział, że to jest kiełbasa wyborcza, mieliście takie szanse. 2,15, 2,11 przed wyborami w 2,19.
Program rządowy. Tutaj oto mamy dwie tablice. Pierwsza mówiąca o konkretach Prawa i Sprawiedliwości, o nowych konkretach, a tutaj po mojej lewej stronie z kolei ile pieniędzy powiat kartuski otrzymał rządowych środków.
Mieliśmy program Kolej Plus. 85% dofinansowania rządowego przy 15% samorządowego. Pytam się, gdzie byli samorządowcy? Gdzie był pan marszałek, który mógł do tych 15% dołożyć? Matematyka tu nie kłamie. Taką konferencję, szanowni państwo, zapowiadam w niedługim czasie właśnie w Sierakowicach. Dziękuję. Mógł wnieść do rządu wniosek, wprowadzić o taki projekt. Takiego projektu nie ma, gdyż nie ma wniosku.
Kolei w Bytowie jest mi doskonale znana. Byłem jednym z tych, którzy to rozpoczynał. Utrzymanie tej linii. To się rozpoczęło 25 lat temu. I nie jest prawdą, co mówił w tej chwili samorząd województwa i pan burmistrz Bytowa, że oni to załatwili. Nieprawda. Myśmy to przyjęli, a oni to zlikwidowali do końca. I teraz nie chcą przekazać, to jest jeden z ważnych elementów, nie chcą przekazać z powrotem do kolei, bo mówią, że PiS to zamknie.
Ale panowie mówicie o gminach, że gminy nie włączyły się w rewitalizację.
Proszę pana, jeszcze raz powiem. W programie Kolej Plus, nie wiem, może ja panu zadam pytanie, czy zna pan program dofinansowania budownictwa komunalnego. 85%, 15% po stronie samorządu.
Mhm.
Podobnie tutaj jest.
Mhm.
Dziękuję.
Gmina Bytów próbowała ratować kolej.
Już wystarczy. Dziękujemy.